Cześć, witajcie. Kolejne fantastyczne wydarzenie z okazji 18. urodzin Radia OKO. Był już koncert Pawła Grzegorczyka, wokalisty zespołu Hunter, był koncert Gienka Loski. Przyszedł czas na Ergo, a ze mną Grzybek i Łukasz. Witam Was serdecznie.
Witamy, cześć.
Cześć, witamy.
Domyślam się, że każdy koncert traktujecie indywidualnie, ale Grzybku, ty dzisiaj występujesz przed swoją publicznością. Czy jest to szczególny koncert?
Zawsze, kiedy gram w Ostrołęce, jest to wyjątkowy koncert, pewnie dlatego, że tutaj między innymi się po prostu urodziłem i tutaj żyję, mieszkam i chciałbym, żebyśmy wypadli dobrze. No, z jednej strony wszędzie nasze koncerty muszą wyglądać dobrze, i o to się staramy, ale rzeczywiście jak się gra u siebie, stres jest większy.
Płyta Dawka Dzienna ukazała się w listopadzie ubiegłego roku. Obecnie jesteście na trasie, która promuje krążek. Ile to jest dawka dzienna? Czy to jest 12 utworów, które znalazły się na płycie? 12?
To prawda, 12 utworów. Czy to jest rzeczywiście taka liczba utworów, która może w jakiś sposób pokazać, że jest to dawka naszej muzyki, to no, trudno mi powiedzieć. Na pewno jest to jakiś pomysł na płytę o takim właśnie tytule, która niesie ze sobą określone treści. Mamy nadzieję, że ciekawe, że mądre, bo w zalewie byle jakości no, chcielibyśmy spróbować powiedzieć coś ciekawego, ważnego ludziom, spróbować ich w pewnym sensie wywołać w nich jakieś reakcje takie refleksyjne. To taka nasza dawka dzienna, może nie dla każdego, ale na pewno dla osób, które są wrażliwe.
Tym bardziej chciałem też dodać, że my tą płytę wydaliśmy w zeszłym roku, pod koniec i tak naprawdę my się cały czas zachwycamy sami tymi utworami i cały czas znajdujemy w nich coś nowego, chociaż gramy je już dość często.
A co mnie bardzo cieszy, w tym całym scenicznym, męskim towarzystwie tekst pisze kobieta i udaje się wam utożsamiać z tymi tekstami.
Staram się. Staram się i wiem, że Ania Molenda, która pisze właśnie te teksty, jest, no, przynajmniej z rozmów, których prowadziliśmy razem, zachwycona, że akurat ja je wykonuję, a ja bardzo cieszę się, że udaje mi się. Ona jest z nami zawsze w studiu nagrań. To nie jest tak, że my pozostajemy sami i ja z tymi tekstami. Podpowiada mi różne rzeczy, opowiada mi o tych tekstach, mówi mi, o czym one są. Wszystko po to, żebym wiedział, o czym śpiewam. No i wtedy staram się być może nie kobietą, bo kobieta pisze te teksty, ale robić to w taki sposób, w jaki nie tylko jej się podoba, ale też całemu zespołowi, a jak się później okazuje, też wielu słuchaczom.
Tak, to Anka jest piątym członkiem zespołu. My występujemy oczywiście na scenie w czwórkę, natomiast ten zespół ma, tak jak powiedziałem wcześniej, dlatego taki, a nie inny przekaz, ponieważ są takie, a nie inne teksty. I w połączeniu z naszą muzyką Stanowi pewną całość. Przynajmniej na tym nam bardzo zależy. Nie chodzi o to, aby muzyka nie była oderwana od tekstu, ani tekst nie był jakoś tam przypadkowy. Staramy się te dźwięki tak układać, często na zasadzie kontrastu. Chociażby dla przykładu mamy utwór Tango Profanu. To jest o tyle ważny dla nas utwór, ponieważ nagraliśmy pierwszy teledysk do tej piosenki.
Mhm.
I tam zasada kontrastu, o której wspomniałem, pierwsze wersy tekstu, Piotr krzyczy, właśnie, mówi szaleństwo, szaleństwo, samo słowo szaleństwo w naturalny sposób jakby wymusza taką silną ekspresję. Ale Piotr to mówi. To jest ta zasada kontrastu właśnie. Ale to jeden z wielu przykładów tylko.
Na płycie jest 12 różnych historii. Jakie tematy poruszają, czego dotyczą?
Ojej, bardzo różnie, bo są to tematy, które w jakiś tam sposób piętnują rzeczywistość, w której żyjemy. W taki dosyć ogólny sposób, ale w większości są to bardzo osobiste teksty. I teraz, ponieważ autorem, nie ma z nami autorki tekstów, ja nie chciałbym no, jakby za nią wypowiadać się, co miała na myśli pisząc jakiś tam tekst, dlatego że to, ja zresztą Anka strasznie nie lubi, gdy ktoś pyta ją, co miała na myśli, bo to trzeba po prostu sobie posłuchać i prześledzić. Chcesz coś dodać? Widzę bardzo.
Także to wychodzi, zdarza się dość często nawet, że po naszych koncertach ktoś do nas podchodzi i mówi, o ten utwór, albo tu strasznie się z nim utożsamiłem, albo na przykład wziąłem sobie coś do głowy, coś zrozumiałem. Naprawdę zdarza nam się to na naszych koncertach i chyba to wszystkim chodziło autorce tekstów, żeby tak właśnie było.
A my wierzymy, że w Ostrołęce również tak będzie. Na tej płycie znalazła się jedna piosenka w języku rosyjskim, a ja wiem, Grzybku, że specjalnie na potrzeby nagrania tego utworu uczyłeś się rosyjskiego.
Tak, ja się nie nauczyłem.
I się nie nauczyłeś.
No każdy miał kiedyś ten język rosyjski w szkole, więc troszeczkę z niego pamiętałem, a rzeczywiście Ania dużo tutaj pomogła i zrobiliśmy to na przekór wszystkim tym artystom, którzy śpiewają w języku, wiadomo, angielskim, bo jest to dzisiaj bardzo modne, mało kto śpiewa w języku rosyjskim, a jest to bardzo fajny, dźwięczny język, tak więc prawdopodobnie nagramy jeszcze w przyszłości jakieś utwory i nie będą w języku angielskim, ale właśnie jakiegoś, nie wiem, Dalekiego Wschodu.
Jeszcze zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie.
Podczas dzisiejszego koncertu przede wszystkim utwory z płyty Dawka Dzienna, ale obiecaliście też fanom kilka blues rockowych kawałków. Prawdą jest to?
No co?
Może nie do końca blues rockowych, ale zagramy kilka numerów na już kolejną płytę. Już mamy praktycznie zaklepane studio w tym roku nagrań, gdzie będziemy pracować nad drugą płytą. Zagramy parę takich numerów. Zagramy kilka kawałków bardzo świeżych, naprawdę świeżych. I myślę, że się spodobają. Ta druga płyta będzie troszeczkę inna niż pierwsza, ale to wynika z tego, że jesteśmy razem ze sobą coraz bardziej zgrani i cały czas szukamy nowych źródeł, czegoś nowego. No cały czas piszę też teksty Anka Molenda, więc jakby wspólny mianownik będzie, oczywiście.
Wspólny mianownik będzie. Tak, tak.
Mhm.
Nadal będzie to Ergo oczywiście, tylko nieco bardziej jazzujący chyba. Chyba tak wyjdzie.
My byśmy bardzo chcieli, żeby kiedyś ktoś nie powiedział, nam się wydaje, że mamy 12 utworów na płycie. Mamy też numery na nową płytę. Bardzo często jest tak, że jeżeli jest zespół reggae'owy czy zespół bluesowy, to cała płyta brzmi jak jeden utwór. To się naprawdę często zdarza. My staramy się robić tak, aby nie dość, że jedna płyta i na niej 12 numerów, każdy jest inny, to druga płyta, żeby była też inna, ale zachowana w pewnego rodzaju stylistyce Ergo.
Na pożegnanie krótka prezentacja najnowszego, jeszcze gorącego krążka grupy Ergo.
Wydawcą tej płyty jest Darek Kowalski, Hard Rock Pub Pamela.
Któremu bardzo dziękujemy przede wszystkim.
Oczywiście, że tak. To nie jest koniec współpracy. Wydaliśmy też dwa single winylowe. Pod koniec zeszłego roku ukazała się właśnie ta płyta i prawdopodobnie też z tego wydawnictwa ukaże się kolejny krążek, jak wspominałem wcześniej, już w tym roku.
A więcej informacji o zespole Ergo i o kolejnych koncertach szukajcie na stronie internetowej www.ergoart.pl.